Z przeprowadzonych w różnych krajach Zachodu badań dotyczących religijności wynika jeden mocno niepokojący wniosek. Mianowicie w ostatnim dziesięcioleciu młodzież ulega przyspieszonej sekularyzacji. Najmłodsze pokolenia z niechęcią odnoszą się do religii, do instytucji Kościoła, lekceważą wymagania moralne, które stawia chrześcijaństwo. Pytamy więc, czy religia jest jeszcze w stanie zająć istotne miejsce w życiu młodych ludzi? Według jakich wartości należy kształtować charaktery przyszłych pokoleń? Jak podźwignąć z kryzysu autorytet instytucji kościelnych? Okazuje się, że młodzi ludzie chcą być razem, tłumnie, we wspólnocie, w pielgrzymkach czy podczas Światowych Dni Młodzieży, gdyż młodzież, choć bardzo do tego aspiruje, nie jest samodzielna. Ma natomiast złudne poczucie, że dokonuje jakiegoś wyboru, podczas gdy w rzeczywistości ulega jedynie manipulacjom. Dzisiaj niestety skutecznie steruje się myśleniem ludzi i skłania ich do przyjmowania określonych postaw. Żeby położyć tamę temu zjawisku, trzeba postawić na autentyczność. To jest słowo klucz, autentyczność. Ludzie Kościoła na powrót muszą stać się świadkami. To takie oczywiste, ale ciągle niedoceniane, zarzucane, bo trudne, bo wymagające. Dlatego powracamy na łamach niedzieli do tematu wychowywania dzieci do wiary oraz do dramatu odejść z Kościoła czy oddalania się od niego młodzieży. Odpowiadamy w ten sposób na sugestie naszych czytelników, ale też idziemy krok dalej. Nie zatrzymujemy się na analizie zjawiska, lecz oferujemy konkretne rady. Najgorsze, co możemy zrobić, to stracić nadzieję.
Pątnicy zdążający na Jasną Górę przez wieki kształtowali rzeczywistość religijną w Polsce. Czy tak jest nadal? Tego dowiedzą się Państwo z rozmowy Macieja Ormana z ojcem Waldemarem Pastusiakiem, kustoszem Jasnej Góry. Jezus zaaprobował dwa przykazania miłości ze Starego Testamentu, ale też podał swoje, abyśmy na Jego wzór kochali bliźnich nawet bardziej niż samych siebie. Co to oznacza? Odpowiedź znajdą Państwo w artykule Michała Wojciechowskiego.
Co zrobić, żeby spotkać tę właściwą, tego właściwego i na co zwrócić uwagę przed podjęciem decyzji o małżeństwie, radzą na łamach Niedzieli Ramona i Janek Figatowie. Jeśli cierpią Państwo na szereg dziwnych dolegliwości, których przyczyny żaden lekarz nie potrafi znaleźć, być może chorują Państwo na boreliozę. Więcej informacji w artykule Tajemnicza choroba z Lyme. W dziale Dobre Rady piszemy także o tym, jak przeciwdziałać przemocy w rodzinie. W najnowszym numerze Bliżej życia z wiarą przeczytają Państwo historię Magdaleny Topolanek, która kult Matki Bożej Strażniczki Wiary Świętej połączyła z kilkuwieczną tradycją wypiekania pierników. Układ moczowy, choć uczestniczy w wielu ważnych funkcjach organizmu, jest zwykle mało doceniany. W dziale Szlachetne Zdrowie piszemy, jak o niego zadbać, zanim dopadnie nas jakaś dolegliwość czy poważniejsza choroba. Napoje z mleka pochodzenia roślinnego to świetna alternatywa, szczególnie dla osób, które mają alergię na mleko krowie. W dziale Życie ze smakiem proponujemy kilka sprawdzonych przepisów. Z łamów Bliżej życia z wiarą dowiedzą się Państwo również, jakie lecznicze właściwości posiada wrzos. Dla naszych starszych i młodszych czytelników przygotowaliśmy jak co tydzień także coś dla rozrywki. Tym razem rodzinne łamigłówki, rebusy i quiz sprawdzający wiedzę o świętych. Już od siedemnastego września, czyli od najbliższej niedzieli, w parafiach dostępny będzie nowy numer pisma Magazyn Kościół Dziedzictwo Ojczyzna. Temat najnowszego wydania to Bitwa o pamięć, o czym pisze profesor Grzegorz Górski. Dziękuję Państwu za uwagę i gorąco polecam lekturę najnowszej niedzieli.